A idę, pomacham trochę kamerą. Dzień dobry, dzień dobry. To już będzie jutro, czyli dzisiaj. Waszego. Pan mnie puści, czy nie puści? Dobra, puści. Bidna Sina musiała jechać do domu, bo aż się boję wszystkiego. Aż się boję. Poczekajcie, stanę sobie gdzieś, tak żeby mi te pryczki nie prykały bardzo. No to jest... No dobra, w każdym razie Sina pojechała do domu, bo siostrę jej okradli. Tą taką tego Toyoty gościa, nie? <laughs> Znaczy nie wiem z czego, bo już się nie dowiedziałem jeszcze, tylko mama dzwoniła, wiadomo. Dobra, teraz znowu ujęcie ze schodów. Ja powolutku Kojtieł Sako mam kupić i na pewno zapomnę. Zobaczymy się za chwilkę. Hello. Dobra, jestem tutaj.
អវិញមកថតអីវិញ
Hello. Can I have a Kojtieł Sako?
កាទៀសាច់គោអូខេ
O, i pani załapała, co ja w ogóle powiedziałem. <laughs> Ja, mój. No, I go for the coffee. I don't know. Jak mam powiedzieć pani, że idę po kawę?
អីគេ អីកាហ្វេ
I come back. Yeah, I go buy coffee.
កាហ្វេ កាហ្វេមួយកាហ្វេកក
Dobra. Dobra, to już chyba poczekam tutaj. Okej, mój kobiet sako.
កាទៀសាច់គោច្រក
No.
ច្រកអូឡើងលើទេ ធ្វើម៉េចទៅអាណាយកទៅ អើគាត់យកទៅខ្លួន
Yeah. Że na wynos. Tylko jak to powiedzieć? Już tego się nie nauczyłem.
មួយអានោះអត់អីទេ
Kojtieł sako.
ទៅទៀវសាច់
Yeah, in the container, yeah. Thank you. Dobra, teraz idę potem. To jest ta osławiona uliczka tutaj. Przy Michale. Dobra, idę. I buy coffee, I come back. Ok. Nie wiem, czy pani ok, ale chyba ok. Dobra, idę po tą kawkę bez cukru, z cukrem. Ale pani, ta kawa jest bardzo dobra, tylko że z cukrem. No wiesz, uliczka się nie obudziła, jestem ranny ptaszek. Okej, jest moja pani. Hello. Mój kafe, but taco.
កាហ្វេ កាហ្វេ ក្តៅ តកកតកក៏ក្តៅ
Yeah. O tam. Nie chcę. Nie chcę tak bardzo filmować. Oh yeah, from there.
កាហ្វេ
No, a ty?
នេះនេះនេះកណូ ណូ
No.
Yeah.
អូកាហ្វេកំប៉ុង
Kafe kapam.
កាហ្វេកំប៉ុង
Kafan, kafam.
កំប៉ុងកាហ្វេ កាហ្វេកំប៉ុងហ្នឹង
<laughs> Nie, kur... <laughs> Taką.
នេះហីអឺ
But cold.
គាត់មួយ
Ale nie chcę z lodem. A oni mi to wcześniej dawały. No wiadomo, bez inny to jak bez ręki. <laughs> Się śmieją teraz ze mnie. <laughs> No właśnie, tak mówiłem. Się śmieją ze mnie. Bo ja chcę zimną, ale bez lodu, bo tak to mi się porozpuszcza i będę wodę pił, a nie kawę, nie? No. No dobra, także mam nadzieję, że załatwiłem dwie rzeczy. Jedzenie dla strejnek i dla siebie kawkę poranną.
អីគេកដាស់ ក៏អត់តនេះណា
Dzisiaj będzie odcinek puszczony dużo później niż zwykle, dlatego że mam spotkania później.
តែក៏នៅរើនេះទៀតចាំ
No to w sumie ja się muszę dostosować, więc się stosuję. No. A poszuram sobie trochę. W sumie u Michała nie ma też owoców, może bym jakiegoś owoca kupił. Zaraz wszyscy pomyślą, że ucieczkę robię. <laughs> Ci od zupy to już na pewno, a ta od kawy pani jeszcze mnie widzi. Więc pomyśli, że może wrócę, ale ta od zupy to na pewno myśli, że strzałka. O, ale nie ma owoców. Co jest? Jakieś święto znowu, czy jak? Tu zawsze były, albo tu. No nie wiem, może potem. Dobra. To zejdę potem, no. Dobra, idę już. Nagram coś, jak będzie do nagrania. Pozdrawiam serdecznie. O, idzie. Akurat jest coś do nagrania. Aż się wystraszyłem, taki bysior. Dobra, to nagram, jak coś będzie. Tam kobitki mnie poznały, obsłużyły. Jeszcze mówią, tu stań, tu stań, bo tu internet jest. <laughs> Gdzieś tam nie mają zasięgu. A, salony mody. Tu mam tą zupę. Dobrze, że wcześniej powiedziałem, bo już zapomniałem nazwy. Okej. Dobra. O, ja sobie kupiłem kawę.
10000
A, to niby już mam gotowe gdzieś. A, jest tutaj, okej. Okej, dobra, to zapłacę.
អស់10000
Bardzo, wreszcie zapłaciłem pani w sklep, w knajpie, czy tam w restauracji, jakby to powiedzieć. A idę, bo jednak i tam drugie piętro, ciężko się wchodzi i schodzi. Może jednak znajdę owoce. Tak niech wszyscy mamy, nie? Wiadomo, że sam nie zjem. Ale czy ja się tylko nie nachodzę, tutaj jakaś dzielnica bezowocowa.
Dętki można kupić. Nówki. Ale owoców nie ma. Nie, tam chyba. Dobra, to zawinę kółeczko. Kurczę. No dobra. Zupka kupiona. Dobrze, jak coś znajdę, to nagram, jak nie, bo już teraz zawijam kółko i chyba nie będę dalej chodził. Nie ma sensu, nie, jakoś faktycznie aż dziwno. W Kambodży, że tak powiem, na każdym rogu jakiś targ jest, a tu no niby było, ale wywiało. No. A, to jeszcze zrobię takie, nie wiem czy widać. Zasłonię ręką słońce. Budynek. Dobra, nie będę budynków. Lecą. Owoców nie znalazłem, ale znalazłem kurczaka i widać, że mało posmarowany czymś tam. Czyli może być ok. No dobra, kupię sobie takiego tego. Owoców nie ma. Dobrze, pozdrawiam. Idę się zapytać kogoś. Ale widzę, rybki są. Wiecie, że ja lubię rybki w akwarium. Rybka lubi co? No. No cóż, ja niestety muszę się oblizać smakiem. Nie kupiłem łódka, bo pan mówi, że łódko 3 dolary. Spojrzał na mnie i mówi, że 3 dolary. Takie, no to łódeczko było, nie łódko, nie? No nie? <laughs> No to nie, no. Aż tak się zrobić nie dam. Ja jeszcze w ogóle poprosiłem 3. Mówię, a co tam się najem dzisiaj? 3 poprosiłem, czyli bym 9 dolarów zapłacił. Nie, no to jest przesada. To jest przesada. Także no trzeba na to uważać. Dość często się spotykam się cały czas, ale już rzadziej, że dla przyjezdnych są ceny inne. Gdzie ta Sina się zapytuje. <laughs> A, chciałem powiedzieć, jestem na balkonie u chemika, ale przypomniało mi się, że Michał mówił, bo on wziął butelkę wody do sprawdzenia i sprawdził tą wodę, oczywiście. I wyszła, że jest okej, że ani nie jest jakaś, no, że jest okej, że nie ma podstaw, żeby się tam do niej przyczepiać, żadnych. Jest taka przeciętna, ale okej, no nie wiem, jak to wytłumaczyć, no że tam można to by było jeszcze poprawić, ale widocznie gościu nie chce poprawiać i robi taką, jaką robi. Ale nie ma do czego się tam doczepić. Także tak tylko chciałem wspomnieć. Przyniosłem sejnek tą zupkę, już nawet zapomniałem tej nazwy. A ja sobie kawkę bachnę. Czekam na Sinę, bo bez niej to Jak powiedziałem wcześniej, bez ręki z tymi koleżankami, kobitkami khmerskimi. Dobrze, pozdrawiam. Dzień dobry ponownie. Chciałem tylko pokazać, nie wiem, czy to widać. Okulary trzeba wymienić, bo się robią, no ja nie wiem, coś za bardzo uciskają. Dobra. Tak czy inaczej, ja już wychodzę, a tam sobie Mazurka słucham w międzyczasie. Idę, bo mam spotkanie. Idę w ogóle, bo jestem głodny, bo kurciaków się... A, jeszcze chciałem powiedzieć, bo tam sporo osób do mnie pisze. Nie jestem w stanie odpowiedzieć tak szybko, jakbym chciał. No to trochę cierpliwości. Najlepiej dzwonić, bo... No ale wiadomo, są niektóre rzeczy, które trzeba napisać, żeby dostać odpowiedź. Także staram się nadążać. Dobrze, idę. Zdecydowałem się, że idę na pieszo. Oczywiście odgłosy z boku, jak kręcę. Dobra, idę, zobaczę. Jak coś będzie do pokazania, to pokażę. Muszę się spieszyć, bo mam prawie 2 kilometry. A 25 minut mi pokazuje mój telefon, że tyle będę szedł. A ja coś podejrzewam, że... No właśnie, już mi mówię, że mam gdzieś skręcić. Dobra, nieważne. Ja no będąc tutaj 3 lata, tak naprawdę nie znam Phnom Penh, bo co znam, dlatego ja chętnie sobie to pochodzę na pieszo, wszerz i wzdłuż. Proszę poczekać chwilę, przejść, bo tam jest cień. Chociaż to też cień. Dobra, idę tutaj. Nie czekam. A telefon mi mówi, że mam tam parę minut i muszę dolecieć na miejsce, więc... Dobra, musiałem przegonić psa. Coś, no tam przegonić, no. Ale z drugiej strony już przez jedne pieski glebę zaliczyłem. Co do psów, no czasami trzeba... To nikt się jako właściciel nie przyzna, bo za szkodę tutaj trzeba zapłacić. Więc jak ktoś wyrządzi szkodę drugiej osobie, no to po prostu buli. Także gdyby coś się stało, że tam pies ugryzie, czy zadrapie, czy coś, no to oczywiście <laughs> jest bezpańskim psem. No, nawet, ach, to już szkoda gadać. Nawet jak przecież zajechał nam drogę mnie i Sinie tuktukarz, to ja nie wiedziałem, czy co robić, czy łapać tuktukarza, czy pomagać Sinie, no. Bo już o sobie w ogóle nie myślałem oczywiście. Idę, nie wiem, czy widać, myślę, że widać. Idę, staram się nie trząść. Cholerka, wszyscy mnie stresują.
Jeszcze ten. Co chciałem powiedzieć? Wolę Samsungi niż iPhony, ale te kamery niby lepsze. No ja wiem, że ktoś tam S24 do radio. Teraz słyszałem, że jakieś S25 wychodzi. No nie wiem, no trzeba. Ale znaczy ja rozumiem, jak ktoś się przyzwyczaił do iPhone'a, to uważa, że iPhone jest najlepszy. Ja uważam odwrotnie, no. Uważam odwrotnie, ale dobra. Lecę. Ruch jak w mieście. To wszędzie oczywiście lokali pełno do wynajęcia. Tylko co z tego? No, to nie jest, że tak powiem, to miejsce. To nie jest to miejsce. Dobra, lecę. Zaraz mam zielone. Idę sobie, mam czerwone, więc coś powiem. A powiem to, że przypomniała mi się komedia pana Machulskiego, Seksmisja. No. I to jest gościu, który przewidział pewne rzeczy. I to ile lat temu. Siem Reap. Przepraszam, Phnom Penh. Trzeba uważać na światła, bo jakieś zielone to nie znaczy, że tak łatwo się przejdzie. Właśnie doświadczyłem tego. Sam. Jezu, jak ja wolniutko teraz uważam i wszystko wolniutko. Dobra, ja już jestem prawie na miejscu, także szybciej od Google'a, bo mi mówił, że będę szedł dłużej, a ja idę krócej. Zrozumiałe. Pozdrawiam. Tutaj jeszcze zobaczyłem ciekawy budynek. Chciałem pokazać. To naprawdę pamięta stare czasy. No i wiadomo, że to będzie wyburzone i mają powstać budynki tego typu. I te fryki, no ale dobra, stolica rządzi się swoimi prawami, albo tutaj jak jest. Bysior jest za mną. Pani przeszła, no właśnie, o światła nie chodzi, to jest tylko taka ten. Ale ten budynek chętnie bym wszedł do środka. Tak zobaczyć, nie? A co? Raz się żyje. No, jakieś, to jakaś ława, coś. No widać, że tam nikt nie był. Dobra, lecę czy nie? Nie, jeszcze czerwony. Widać, że tam nikt nie był z pędzlem i farbą i w ogóle z niczym od dziesiątek lat.
O, ale stoi. Dobra europejska sztuka. Dobra, mam zielone, idę. No dobrze, ja już doszedłem na miejsce. No tak teoretycznie, bo jeszcze muszę wiedzieć, gdzie się udać, no ale tam sobie gdzieś usiądę i powiem, gdzie jestem i wtedy się spotkam. No. Phnom Penh. Znowu nowy jakiś się buduje tam. Elegancko. To pewnie zostanie jako monument, ale te wokół te domki. No chciałem, o, już tam widzę, że jedna plomba znika, pojawia się. Nie wiem, czy to widać. Nie chcę też tak zbytnio przedłużać i naciągać. O, trochę cienia. Ale no, to już się kończą. Widać, nie? Oczywiście, że tak. No to jest prawo, naturalne prawo. Dobrze, pozdrawiam. Dobrze, Central Market. Ja idę sobie usiąść i czekam na telefon. Znak, sygnał. No bo ja już jestem. Nowe zamrażary jakieś. Zmieniło się sporo. O, mocna sztuka. A to jest coś takiego jak ja mam. To są najmocniejsze, nie? Ja na razie. Wrota piekieł. Nie no, żartuję. Po prostu nie chcę dzisiaj marnować czasu, żeby tam wchodzić. Nigdy tam nie byłem w środku. No, czas, żeby pokazać, ale nie dzisiaj. Dzisiaj jestem zajęty z innymi rzeczami. Dobra, lecę. Ojej, już mi trąbią. Wszyscy chcą mnie przejechać dzisiaj. Ale dobra. A świąt nigdy nie za wiele, prawda? Nie no, jestem w takim miejscu, usiadłem sobie. Głównie ze względu na to, że jest klimatyzacja. No, tam jakieś kawki, nie kawki. Jakieś te z sokami, napoje z lodem. No i jakieś zupki, te po wietnamskie. Znowu mi się chce wyłączyć telefon. Nie wiem, co się stało. Wyłącza mi się niezniszczalny iPhone. No dobrze. No i tak to wygląda. Widać, że... No nie chcę tak za bardzo filmować, ale widać, że dla... No niby nie młodszy, no bo nie są tacy młodzi wszyscy. Ale to chciałem pokazać. Musiałem ruszyć, bo mi się wyłącza telefon, to musiałem nacisnąć paluchem, żeby działał. Miejsce na sporo osób, no ale to w takim miejsce to mnie w życiu nie będzie stać na to. Więc nie chciałbym, żeby to pesymistycznie brzmiało, ale realistycznie, no nie będzie mnie stać na to. Samej obsługi widzę jest sporo.
No dobrze, lecimy dalej. A coś tam pozmieniałem w ustawieniach. Zobaczymy, coś pozmieniam jeszcze jutro. Zobaczymy, jak to będzie szło dalej. No i tyle. No i tyle. Dobrze, pozdrawiam. A tak przechodząc, ja tam nie jestem fanem jakiś. No Mustang oczywiście, ale to jest starsze. Czerwone. Ale tak. W sumie pasuje. Pasuje. Dobra, ja lecę, bo znajomy jest nie tu, gdzie myślałem, że będzie, więc lecę. Dobrze, witam ponownie. Skręciłem nogę. Nie, tam nie skręciłem, tylko siedziałem. O, a tu w środku jakiegoś centrum jestem. Byłem po rozmowie, jestem i ten. I lecę w drugą stronę, też na pieszo sobie przejdę, bo fajnie. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia. A jeszcze chciałem tylko dodać, że woda sodowa kosztowała $3 w tym miejscu, tam gdzie byłem. No ceny, ja rozumiem, że to w jakimś tam centrum handlowym, że czynsze droższe i dlatego trzeba te marże mieć wyższe, ale no stolica, stolica. W sumie tak chodzę, chodzę, a nie nagrywam. A przecież widzowie, bo ja sobie patrzę i oglądam, ale widzom nie pokazuję. No więc pokazuję. A poszuram sobie trochę. No co, Central Market. A teraz idę tu. Trochę inaczej, żeby nie było tak samo. Właśnie, jedna są budynki takie, a drugie takie. Mało tego, widzę coś. A w ogóle rozmawiałem też o takiej rzeczy, to powiem w najbliższym czasie. Na razie muszę zająć się wynajęciem miejsca postojowego, bym powiedział, czyli do mieszkania dla mnie i dla Siny. A <laughs> tu chciałem się, że też jest do wynajęcia jakiś flacik.
Jakiś sklep, w życiu tu nie byłem. Pokazuję. Jakiś chiński chyba. No dobra. Lecę dalej. Nie przedłużam. Pozdrawiam serdecznie. Zaraz i tak pewnie coś zobaczę i będę nagrywał. Coś mnie dzisiaj wzięło na budownictwo. Niektóre to takie nawet zadbane kwiaty. Kwiatki, nie kwiatki. Coś tam. Życie. Po prostu życie. O, tam jak ma fajnie. Tarasik. Blachą sobie, to chyba samowolka. <laughs> No tu jakieś dziwne. Jeden wyższy, drugi niższy. To sami sobie pobudowali, czy jak? No dobra, trzeba się będzie rozejrzeć. Ja mówię, ja jestem ciekawy miasta, bo Phnom Penh, bo ja tego miasta nie znam. Więc zamierzam przejść się z buta i to jakiś hotel tam. No dobra, już dzisiaj nie, ale no to już pokazywałem wcześniej. A poczekajcie, to dobra, to ja jestem tu, czyli tam jest dom, czyli dobrze, to może jednak tędy pójdę. I pójdę tam i coś, dobra. Dobrze, ale się nachodziłem dzisiaj, a nagrywam już, jestem bardzo blisko domu. I co chciałem powiedzieć? No, fajne spotkanie przeprowadziłem z kimś od rzeczy, które zaczęły mnie interesować. Oczywiście w sensie biznesowym, typu zarabianie pieniędzy w najbliższej przyszłości. Nie chcę, jeszcze oczekuję o dokumentację, zdjęcia od tego pana. Także czekam na to, muszę to obejrzeć i wtedy zacznę gadać, bo co gadać, jak się tego nie widziało do końca. No i tyle. I lecę do domu. Coś po drodze trzeba kupić do jedzenia. No, lodówka oczywiście, jak już wiecie, pusta. I już. Ja niestety śniadania dzisiaj nie, ale tam z głodu jeszcze nikt się nie... Wiadomo. Dobra. Tak znowu chce mnie przejechać. Wszyscy chcą mnie przejechać. Dobrze, pozdrawiam. Znowu mnie przygnała na moją ciemną uliczkę. Wiadomo, czarna owca. Też jest do wynajęcia coś. Jezu.
Dobrze, nie, bez żartów. Wcale nie żartuję. Dużo się dzisiaj wydarzyło. Jutro jeszcze więcej. To zobaczymy. Tam muszę do Siny się dodzwonić, bo ona bidulka, internet ma 3 razy, no, jak wyjdzie pod jakieś drzewo, to złapie internet i wtedy jest komunikacja. A musiała niestety wyjechać, no ale mam nadzieję, że wróci niebawem. Dobrze, ja już na górze zdychany widzę. Szejnek coś wyciągnęła chyba dla siebie. A ja wyciągnąłem wczoraj też gulasz, dzisiaj gulasz i bigos. Zamrożony, a jakże. Ale po rozmrożeniu od razu do brzusia. No co, ja będę się żegnał z wami. Dziękuję za oglądanie, drodzy widzowie. Do jutrzejszego dnia. Codziennie coś nowego, codziennie coś ciekawszego, mam nadzieję. No na pewno dla mnie, a mam nadzieję, że też i dla was. Pamiętajcie, właśnie rozmawiałem z Kubą. Kuba mówi, że są dwa nowe wzory koszulek. Kto ma ochotę, niech zajrzy, oceni, powie, czy fajne, czy nie fajne. Pozdrawiam, do jutra, pa!